Mój pierwszy kontakt z tą barką, ze Złotą Kaczką, zaczął się właśnie od tego dziobu. Pierwszy raz dotknąłem tej barki właśnie tutaj z tej strony, bo podpłynęliśmy sobie e, żaglówką taką typu Omega pod dziób i razem z Piotrem Gluzem wygramoliliśmy się na ten dziób właśnie, przywiązaliśmy ją sobie tamtą łódkę i wygramoliliśmy się na ten dziób właśnie tędy. No jest to statek typu tjalk, nawet sprecyzując, to chyba jest typ Groniger tjalk. To jest taki rodzaj żaglowego kutra towarowego, takiej barki, na której przewożono towary w obrębie przybrzeżnych wód w okolicach Holandii. Te statki docierały też na śródlądzie bardzo głęboko i pływają te statki do tej pory jeszcze po kanałach, na żaglach.
Tjalk Złota Kaczka jest klasycznym holenderskim kutrem gaflowym ze stalowo nitowanym kadłubem o długości dwudziestu czterech metrów, szerokości niemal pięciu metrów i masie dwudziestu pięciu ton. Statek ten początkowo był jednostką morską żaglową, napędzaną siłą wiatru dzięki umieszczonemu na burcie masztowi. Ta przeszło stuletnia barka przeznaczona była do transportu ładunków o ciężarze przekraczającym nawet sto ton, a jej załoga liczyła sześć osób. Według naszych danych Złota Kaczka jest najstarszym statkiem żaglowym w Polsce.
I myśmy w takim stanie tą barkę na Odrze zauważyli. My to mówię jako, jako dwudziesta piąta drużyna harcerzy imienia Batalionu Szturmowego Parasol, która znała tą Odrę, ponieważ była to drużyna żeglarska, więc pływaliśmy często w tamtych rejonach i znaliśmy Odrę bardzo dobrze. Wtedy jeszcze na Odrze dużo było ciekawych wraków. Dogorywały po różnych zatoczkach, w Malczycach, w portach, w Ścinawie dogorywały jakieś stare barki, promy, koszarki, które wydawały nam się dosyć ciekawe z racji właśnie innej konstrukcji niż te wszystkie powojenne obiekty. I z każdym się na pewno wiązała jakaś ciekawa historia, tylko że niestety to był ich ostatni moment. One już były na tyle zaniedbane, że nie było czego ratować. A Złota Kaczka od razu wzbudziła nasze zainteresowanie szlachetnymi liniami kadłuba. I ten wystający dziób właśnie z zatoczki zwrócił naszą uwagę i zaczęliśmy drążyć temat, interesować się, co to było kiedyś. Myśleliśmy, że to być może jakiś obiekt odrzańskiej żeglugi, ale bardzo szybko po liniach zorientowaliśmy się, że mamy do czynienia właśnie z tialkiem, taką typową holenderską, tradycyjną konstrukcją.
Jeszcze tak sobie przypominam, że doszło do paru takich wyczynów związanych z barką, bo właśnie jak prze, przeprowadzili barkę tutaj, to na stanicy został kawał drzewa, drewna już właściwie, bo to był ścięty pień sosny, takiej grubej na sześćdziesiąt centymetrów, który miał być jej masztem, bo harcerze mieli ambicje, tam zresztą są cęgi na kadłubie, że postawią sobie na tym taki maszt po prostu jak tam stał drewniany, tylko chcieli to zrobić z dwóch odcinków, taki z, no, kolumna masztu i stęga, miał, żeby nie było takiego ładnego, wysokiego, równego drzewa. No i ten grubszy kawałek, który miał być kolumną, został na stanicy, bo ponieważ cała operacja przeprowadzenia barki się odbyła w takim dosyć dużym pośpiechu, to dwóch harcerzy, chyba właśnie Piechocki i taki drugi ma... Nazywa, Boże, sklerozę. W każdym razie wzięli <laughs> tą, ten pień na rowery załadowali i przeprowadzili go tak prowadząc opartego na tych rowerach tutaj przez całe miasto. I to jest święta prawda, bo ja pamiętam, pomagałem im <laughs> ładować na te rowery ten pień. Ważył tyle, żeby podnieść jeden koniec, to trzeba było trzech osób. Ale dojechali tutaj jakoś.
Barka Złota Kaczka trafiła do Polski pod koniec drugiej wojny światowej. Nie wiemy jednak, w jakich to się stało okolicznościach. Po przejęciu jej przez wojska radzieckie służyła jako barka artyleryjska. W pierwszych latach po wojnie statek należał do Państwowego Zarządu Wodnego, a eksploatowany był, między innymi jako magazyn cementu, przez rejon dróg wodnych w Płocku. Tam właśnie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym zrujnowaną i oczekującą na kasację barkę zastał kapitan Adam Reszka. Dzięki jego usilnym staraniom i poświęceniu jednostkę sprowadzono do Warszawy i poddano gruntownemu remontowi. Położono wówczas dębowy pokład, wstawiono sterówkę i schodnie, kadłub starannie pomalowano na biało, pozłocono falszburty, zabudowano także kabiny mieszkalne. Tak odrestaurowana barka w niedługim czasie zyskała drugie życie, stając się pływającym muzeum. Pękaty statek, którego górny i dolny pokład pełniły rolę salonu wystawowego, był między innymi salą wystawową Muzeum Kultur Wodnych. Ten nowatorski sposób prezentowania ekspozycji cieszył się ogromnym powodzeniem wśród mieszkańców miast i miasteczek, do których docierało to nietypowe muzeum. Podczas spełniania misji szerzenia kultury Złota Kaczka przepłynęła między innymi Odrę na całej długości tej rzeki, dotarła do Frankfurtu nad Odrą, odbyła rejs, podczas którego przeprawiła się przez Zatokę Gdańską i dotarła do Wielkich Jezior Mazurskich. Dziś historia zatacza krąg i Złota Kaczka powraca do swych wystawienniczych tradycji.
No jak widać, nasze marzenia się coraz bardziej stają rzeczywistością.
No i myślę, że za jakieś dwa lata, trzy lata, cztery lata najpóźniej Dolny Śląsk zyska wartościowy żaglowiec, którym się będzie mógł naprawdę pokazać w Europie na różnych imprezach w rodzaju operacji Żagiel czy jakichś zlotów tych barek bocznomieczowych. Być może się uda nawiązać jakąś ściślejszą współpracę z holenderskimi środowiskami, które cały czas właśnie się szczycą tymi kadłubami. No na tej barce, która teraz wygląda znacznie, znacznie lepiej niż jeszcze e, parę lat temu, upłynęły moje najlepsze lata młodości tak naprawdę. I zawsze gdzieś w tle moich tych działań instruktorskich była ta barka, która właśnie jakimś takim była napędzającym mnie czasem akumulatorem, bo jakbym tak czuł, że wychowując tych swoich harcerzy, wychowuję ludzi, którzy będą w stanie ją wyremontować, dokończyć ten remont, przeprowadzić do końca. A w tej chwili już wydaje mi się, że jesteśmy bliżej niż dalej w realizacji swoich marzeń.